Cześć, witam po dwóch dniach. Chcę pokazać, co zrobiłem już przy tym rowerze. Na razie jest to zrobione tak, już przyczepione gumą, aby sprawdzić, czy to w ogóle działa i czy to ma sens. Poprzerabiałem tu trochę tutaj to mocowanie, uchwyt poprzecinane. Dorobione takie kątowniki z jednej i z drugiej. Tak to będzie widać, tak. I samo to mocowanie tego mechanizmu jest przykręcone do oryginalnego mocowania do bagażnika. Także fajnie to sztywno siedzi. Blokada działa. I pokażę Wam, że mechanizm działa. Dobra, tutaj jest ta blokada cała. Dobra, zablokowane. I teraz tak. <clears throat> Testowałem to wczoraj. Tutaj jest ta manetka. I tak. Śmiga. Naprawdę fajnie daje to radę. Fajnie to działa. Także wczoraj robiłem test i śmiga to nie wiem, będę musiał zmierzyć jak szybko. Ale wspomaganie jest. Zębatka, przerzutka była na samym dole. Łańcuch był na samym dole. Na ostatniej zębatce. I pod górę śmigałem jak tralala, bez żadnego wysiłku. Lekko pedałując szło jak wściekłe. Wiadomo, tutaj przykręciłem to na trzy śruby, też na sztywno siedzi, ale dodatkowo jeszcze tutaj dam śrubę taką długą na przestrzał, aby tutaj to wzmocnić w razie jakby miało się urwać, to żeby się nie urwało. No dobrze by było, żeby to niewielka regulacja tutaj była tego.
No ale jest ok, no powietrze jest, fajnie to dociska. Niezbyt mocno. Także elegancko tutaj jest. Co tutaj jeszcze zrobię? No będę musiał to oczyścić. Tutaj też to oczyścić. Pomalować czymś. Tutaj porządek zrobić z tymi kablami. Dać to w osłonę jakąś, koszulkę czy coś w tym stylu. Tutaj tak samo lutowałem już wczoraj te kable, bo co no poprzecinały mi się. Tutaj trochę za długi dałem ten kabel, ale to już tak zostanie. Tutaj też dam otulinę jakąś, czy coś w tym stylu. I to będzie przykręcone. Tylko zdałoby się tą gumę przełożyć tutaj, żeby to wszystko siedziało. <clears throat> I to będzie przykręcone tak jak tutaj widać do blachy. Tak, blacha będzie na samym dole tutaj, znaczy na ramie, tak jak to teraz jest przyczepione, tyle że odwrotnie. Tak to będzie docelowo zrobione. I chyba dam nito nakrętki dwie tutaj do ramy, aby to właśnie przykręcić. No i tak to będzie zrobione. Także ja to odczepiam i działam dalej. Ok, ja sobie zrobię porządek tutaj z tymi kablami. Włożę to w otulinę jakąś, nie wiem, mam gdzieś coś, aby to zabezpieczyć, żeby to się nie ocierało ani nic. Oto i się włączę. Dobra, słuchajcie, tak to wygląda wstępnie. Tutaj dałem na... Przykręciłem tutaj na nito nakrętki. Złapałem tą blachę. Tak to wygląda i teraz od spodu muszę to przykręcić śrubami. Tutaj od spodu kilka śrub idzie. Z jednej i z drugiej strony to będzie trzymać. Założę siedzenie, podłączę to. Podłączę to. Tutaj kabla mi starczy, włożę to jeszcze w koszulkę.
I przejadę się i pokażę Wam, jak to działa wstępnie i się włączę. Cześć, witam Was po kilku dniach. Dzisiaj nagrywam takie krótkie podsumowanie i chcę zrobić test prędkości maksymalnej tego roweru. I pokażę w skrócie, wstawię przebitki zdjęć, jak to wygląda. Tak rower wygląda. Ja wiem, że wygląda kosmicznie, no ale ważne, że działa. Działa fajnie, wspomaganie działa. Także przeprowadzę teraz test prędkości pod taką górę. Jest dosyć stroma. Ciężko jest podjechać rowerem bez wspomagania, więc wprowadzam go na górę, bo już też robiłem test tutaj, czy podjadę tym rowerem na tym wspomaganiu, które zrobiłem, i daję radę. Ok, robię ten test jeszcze raz, tym razem pod górę, więc będziecie mieć widok z dwóch kamer. Bez problemu po tą góreczkę ciśnie. Ok, jedziemy dalej. Sprawdzam. Teraz jadę pod wiatr, więc ciężko trochę osiągnąć tą prędkość 30 na godzinę. Ale zobaczymy, jak z powrotem będzie. Ważne jest to, że nie muszę się tak męczyć. Lekko sobie pedałuję, jakbym to miał na najwyższej zębatce. Tak to lekko działa, a mimo to zębatka jest na samym dole, łańcuch jest na samym dole.
Elegancko. Tutaj jedzie pan teraz też elektrykiem chyba. Zobaczymy. Dobra, cisnę. 30 na godzinę pod wiatr. Zobaczymy z powrotem, jak to będzie działać. Dobra, robię ten test prędkości. Teraz pedałuję normalnie, nogami, bez wspomagania. Ok, załączam teraz silnik i jedziemy. Także fajnie to działa. 30 na godzinę, nie ma problemu. Dobra. Dobra, wy macie widok teraz z pracującego silnika. Włączam teraz to. Idziemy. Dobra, jadę teraz bez wiatru. Zobaczymy, jaka maksymalna prędkość będzie teraz. Bo poprzednia była z wiatrem, także jakiś opór był. Także sprawdzam teraz. Ok, jedziemy. Ok, hamuję. Okay.
Dobra, jeszcze raz. Ciśniemy. Ok, to tyle. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji. Każdy komentarz mile widziany. Także pozdrawiam, cześć.